Tematów związanych z gospodarką odpadami w tej chwili jest wiele. Została zmieniona ustawa o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, więc ten rynek jest mocno w tym kierunku rozwijający się i te zmiany będą następować. Celem tej konferencji, która w nazwie ma konferencja szkoleniowa, jest wymiana doświadczeń.
Na sali będą obecni ci, dla których ten problem jest najbardziej dotkliwy i palący. Po drugiej stronie, czy my jesteśmy gotowi rynkowo do wprowadzenia jako system paliw wtórnych do odzysku energii? Uważam, że w dużej części tak. Jesteśmy nawet lepiej, moim zdaniem, przygotowani do tego z punktu widzenia techniki i logistyki, niż z punktu widzenia formalno-prawnego.
Tak naprawdę my patrzymy na coś, co ma już miejsce i się odbywa. Więc konsekwencja tak naprawdę zmian, które nastąpiły na innych rynkach, czyli uwidocznienie tego, że odpad jest paliwem, jest energią, nabiera też innego rozumienia i znaczenia na rynku polskim.
Prawo mówi, szczególnie po 2013 roku, będzie mówiło jednoznacznie, co wolno robić, a co nie. Składowanie odpadów o wysokiej wartości energetycznej, tych, które mogą być spalane, nie powinno mieć miejsca. No i teraz zobaczymy, jak w ciągu tego pół roku, które zostało tego czasu, w jaki sposób polski rynek do tego się przygotuje.
W 2011 roku wyprodukowaliśmy prawie 100 tysięcy ton paliw, 97 tysięcy ton, więc myślę, że jest to już taka ilość no, znacząca.
100,000 Ersatzgegenstand.
Jasne reguły to jest klarowny biznes, klarowne wytyczne prawne w zakresie stosowania, w zakresie emisji, w zakresie rozliczania energii z odpadów. A więc tak naprawdę idziemy wszyscy w kierunku jednego problemu. Jak zrobić to, co się prawnie nazywa koniec fazy odpadu. Wytyczne i zapisy w dyrektywie europejskiej są, natomiast żaden kraj europejski nie podjął jeszcze trudu, żeby powiedzieć w pewnym momencie, jak skończyć, czyli jak przerobione coś, co powstało na przykład paliwo z odpadu, czy ono jest odpadem, czy jest już produktem. Więc odpowiem bardzo krótko. Inaczej wygląda gospodarka odpadami w Szwecji, inaczej wygląda w Grecji.
Wartość szkoleniowa wynika właśnie z tego elementu, że następuje bardzo istotna wymiana doświadczeń. To jest bardzo istotny element każdej naszej konferencji. Nie bez powodu, pomimo tego, że na rynku jest wiele inicjatyw omawiających na przykład rynek paliw z odpadów, jest to największa konferencja, dlatego że ten zespół, ta wymiana doświadczeń jest najbardziej istotna.